Tak, wiem. Długo czekaliście na ten odcinek. Naprawdę wiem. Czekaliście na to długo, ponad dwa miesiące, dwa. Ale w końcu jest nasza manga, którą kupiłam. Nareszcie, nareszcie ją przeczytam. Jej, cieszmy się. Siema, tu ciemny kwiat kropka p l. Dzisiaj otwieramy sobie moją ulubioną mangę, którą bardzo chciałam przeczytać. Jest to mm, właśnie manga Bicz Początek Legendy, którą bardzo chciałam przeczytać, więc bez zbędnego przedłużania zacznijmy otwierać paczkę. Też jest nieco zdewastowana, tak jak tam w poprzednim odcinku cisz, ciszą przed burzą, ale tam było nieco bardziej, że to niby było, wygląda na to, że jest otwarte, ale tu jest nawet dobrze. Dobra, otwieramy. O kurde, też coś nie mogę. Ojej, poszedł tylko ten. Ojej, o Jezu, o matko, święcie, Boże. Ejku, ale to mi hałasu narobiło. Dobra, to jest nasza piękna manga. Manga Bicz Początek Legendy. Na mój kochany Bicz. Jak możecie widzieć, ja bardzo uwielbiam Bicza. Naprawdę bardzo. Tak go uwielbiam, że normalnie oddałabym wszystko, żeby być nim. No naprawdę. W jakimś takim filmie, w jakiejś takiej ekranizacji mogłabym mu podkładać głos. Naprawdę. Mówię wam. Mogłabym mu podkładać głos. Mówię. <laughs> Mówię to tak. Ojej. Coś tu. Coś tu pykło, nie? Coś tam. Więc tak się to prezentuje. Nasz piękny Bicz. A tu są te książki. Tutaj są te. Jak to wygląda. Czekajcie, przejadę tak może. O, tu są te moje ulubione fragmenty. O, tak. Tu nasz piękny obrazek bicza. Naprawdę go uwielbiam. I tu mamy też materiał promocyjny. Prolog z, z jego pierwszego tomu. Właśnie z tego. Właśnie z tego. Z tego tomu. Właśnie ym, pochodzi właśnie. Właśnie z tego tomu mamy ym, prolog i ym, właśnie naszą ding dong, ding dong. O, poczekajcie, ktoś już zadzwonił. Za chwilę się widzimy.
Dobra, wiecie co? Przyszła też ucieczka w dzicz. Mój tom, który też zamawiałam. Ale go wam pokażę już w innym odcinku, więc go dzisiaj nie odtworzę. A więc mówiąc, stąd jest właśnie ten materiał, ten właśnie. I mój piękny bicz. Mi się podobają te jego oczy. Tu jest wypukły napis złoty Manga Bicz, początek legendy. I tu jest pięknie napisane manga. M A N G A. To W O I O W Nicy. Czyli widzicie, takie ładne bardzo. Tu ładnie jest wszystko pocieniowane. Nie wiem, czy widać to na kamerze, ale tu widać łapę bicza, a tu jego ogon. Tak. Naprawdę. O, i tu mamy. Nadchodzi bicz, strzeżcie się leśne koty. Poznaj narodziny legendy jednego z najpotężniejszych przeciwników ognistego serca, Bicz, przywódca klanu krwi. Kiedy niepozorny, drobny kociak nieostrożnie zapuszcza się, te, się na tereny patrolowane przez dzikie koty, szybko dostaje lekcję pokory. Wraca pokryty bliznami i z żądzą zemsty palącą jego duszę. Przysięga zemstę i zbiera innych sobie podobnych miejskich włóczęgów. Dni klanów leśnych kotów zdają się być policzone. No, kurde, sorry. Naprawdę nie mogę się już doczekać, doczekać, kiedy będę to czytać. Bardzo mnie to ciekawi, to wszystko, te różne te. Właśnie, o, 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 piękne. Piękne są te obrazki. Więc bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Dyndajcie dzwoneczkiem i dajcie suba i łapkę w górę. A jak będziecie dyndać dzwoneczkiem, to nie musicie się martwić, że przegapicie odcinka, gdzie właśnie będę otwierać tą ucieczkę w dzicz. Więc bardzo Wam dziękuję za oglądanie i pa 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 pa!